Nie jesteś moją prawdziwą córką. Te słowa przeszyły powietrze jak sztylet. Wszyscy przy stole zamarli. Widelce zawisły w powietrzu. Rozmowy ucichły w połowie zdania. Zamrugałam, serce mi waliło, a usta drżały, gdy mój ojciec, Gregory Sanders, podniósł się z krzesła i wskazał na mnie drżącym palcem. Nic dla mnie nie znaczysz, Emily, splunął. Wychowałem cię z obowiązku, nie z miłości. W pokoju rozległy się sapnięcia. Moja kuzynka Hayley zakrztusiła się winem. Mój wujek Rick mruknął. Niech to szlag. A moja matka, Vanessa Sanders, po prostu złożyła ręce i uśmiechnęła się zimno. Najwyższy czas, żeby ktoś powiedział jej prawdę. Nie mogłam oddychać. Właśnie wróciłam po ukończeniu studiów z tytułem summa cum laude, mając nadzieję, że zaskoczę ich medalem z wyróżnieniem, który schowałam do kieszeni płaszcza. Stałam tam w ciszy, czując, jak cały mój świat się rozpada, gdy moja tak zwana rodzina patrzyła na mnie jak na obcego. Kłamiesz, kontynuował Gregory, rzucając kartkę papieru na stół. Ten test DNA to potwierdza. Nie jesteś nawet moim dzieckiem. Twoja matka oszukiwała, a ty... Zaśmiał się. Nie należysz do tej rodziny. Wstyd uderzył mnie jak ceglana ściana. Mój kuzyn Josh parsknął. Hayley wydała z siebie niski chichot i szepnęła, to oczywiste. Zawsze wyglądała na zdenerwowaną. Nawet moja matka się nie wzdrygnęła. Wynoś się stąd, warknął Gregory. Opuść ten dom i nie wracaj. Stałam jak zamrożona. Bolało mnie gardło. Moje nogi nie poruszyły się, ale powoli odwróciłam się w stronę drzwi. Wtedy krzesło głośno zaszurało po drewnianej podłodze. Ciężka laska uderzyła o ziemię. Wszyscy się odwrócili. Mój dziadek, Walter Sanders, były żołnierz piechoty morskiej i szanowany patriarcha, wstał od stołu. W wieku 78 lat wciąż był tak władczy jak zawsze. Jego stalowe oczy skupiły się na moim ojcu. Nie powinieneś był tego mówić, warknął. Gregory wyglądał na zdezorientowanego. Tato, co ty? Nie powinieneś był tego mówić. Zapadła gromka cisza. Walter odwrócił się do mnie. Emily, zostań tam, gdzie jesteś. Mój wzrok się rozmył. Moje stopy były posłuszne. Walter sięgnął do marynarki i wyciągnął grubą, żółtą kopertę. Rzucił ją na stół z taką samą siłą, z jaką sędzia mógłby uderzyć młotkiem. Wylądowała tuż obok raportu DNA. Przeczytaj to, powiedział. Gregory zadrwił. Co to do cholery jest? Prawda, którą trzymałem w zamknięciu. Aż do teraz. Gregory otworzył kopertę. Gdy czytał, z jego twarzy zniknął kolor. Jego usta poruszyły się, ale nie wydał z siebie żadnego dźwięku. Jego ręce zaczęły drżeć.
Spojrzał na Waltera. To nie jest prawda. Ty to sfałszowałeś. Ale Walter jeszcze nie skończył. Odwrócił się do sali. Chcecie znać prawdę? Oto ona. Emily jest nie tylko moją wnuczką. Jest jedyną spadkobierczynią majątku Sandersów. Ten list to potwierdza. Dokonałem zmiany w dniu jej narodzin. Rozległy się westchnienia. Vanessi opadła szczęka. Rick wstał. Oszołomiony. Josh mruknął. Czekaj, co? Walter podszedł do mnie i wcisnął mi do ręki kolejną kopertę. To dla ciebie, Emily. Każdy czyn. Każdy składnik majątku. Każde konto. Jesteś przyszłością tej rodziny. Zawsze nią byłaś. Otworzyłem usta, ale nie mogłem mówić. Mój głos zniknął, uwięziony za latami ciszy i bólu. Spojrzenie Waltera stało się lodowato zimne, gdy spojrzał na Gregory'ego. Ona dziś nie odejdzie, synu. Ty odchodzisz. Gregory wpatrywał się przerażony. Tato, nie możesz. Wynoś się z mojego domu. Zanim będę musiał wyciągnąć cię przez ochronę. Nikt nie ruszył się, by to powstrzymać. Ani Vanessa. Ani Hailey. Nikt. Ramiona Gregory'ego opadły. Upadł na kolana, tuż przede mną. Emily, wyszeptał, łamiącym się głosem. Proszę. Nie chciałem tego. Nie wiedziałem. Odwróciłam się. Po raz pierwszy w życiu nie byłam dziewczyną bez miejsca przy stole. Byłam kobietą, która teraz była właścicielem stołu. A to był dopiero początek. Powietrze na zewnątrz było zimniejsze niż powinno. Może to był szok. A może to sposób, w jaki moje ciało nie nadążało za tym, co się właśnie wydarzyło. Mój ojciec, Gregory Sanders, wciąż klęczał, gdy wyszedłem z pokoju. Ale to nie słabość kazała mi odejść. To była jasność. Wyszedłem na werandę, światło księżyca rozlało się po kamiennych schodach i odetchnąłem, jakbym po raz pierwszy zasmakował wolności. Dziadek Walter podążał za mną powoli. Jego laska stukała w drewno jak powolne bicie bębna. Wszystko w porządku, mała? Zapytał łagodnie, siadając na ławce obok mnie. Kiwnąłem sztywno głową. Nie wiem, co się właśnie stało. Uśmiechnął się słabo. W końcu zobaczyłeś, jacy są naprawdę. Zrobił pauzę. A oni w końcu zobaczyli to, co zawsze o tobie wiedziałem. Przełknęłam ciężko. Dlaczego tak długo czekałeś, by mi powiedzieć? Walter westchnął. Ponieważ czekałem na moment, w którym przestaniesz potrzebować ich miłości.
By zdefiniować swoją wartość. To trafiło głęboko. Spojrzałam w dół na kopertę, którą mi dał. W środku znajdowały się dokumenty o mocy, której nawet nie zacząłem pojmować. Nieruchomości. Akcje. Dziedzictwo Sandersów. I to wszystko należało do mnie. Dziadek kontynuował. Greg myślał, że uda mu się utrzymać test DNA w tajemnicy. Ale nie wiedział, że twoim biologicznym ojcem nie jest byle kto. Odwróciłam się do niego gwałtownie. Co? Walter przytaknął uroczyście. Nazywał się Michael Reeves. Żołnierz, z którym służyłem. Odważny, błyskotliwy. Zginął, zanim zdążył cię poznać. Twoja mama, Vanessa, na początku ukrywała ciążę. Ale ja wiedziałem. I przysięgłam Michaelowi na łożu śmierci, że się tobą zajmę. Nie mogłam w to uwierzyć. Był żołnierzem. Był kimś więcej. Uratował mi życie w 86 roku. A kiedy dowiedziałem się, że ma tam córkę, cóż, powiedzmy, że moja definicja rodziny zmieniła się tego dnia. Ogarnął mnie nowy rodzaj żalu. Taki, o którym nigdy nie wiedziałem, że go noszę. Walter wyciągnął rękę i ścisnął moją dłoń. Nie straciłaś dziś ojca. Znalazłaś prawdę. A to jest potężniejsze niż cokolwiek, co Greg mógłby zaoferować. W tym momencie drzwi frontowe otworzyły się za nami. Stanęła w nich moja kuzynka Hayley. Jej wyraz twarzy był niepewny. Podeszła ostrożnie ze złożonymi rękami i głosem cichszym niż kiedykolwiek słyszałam. Emily, nie wiedziałam. Przepraszam za to, co powiedziałam wcześniej. Uniosłam brew. Którą część? Kiedy się śmiałaś? Czy kiedy nazwałaś mnie pomyłką? Jej twarz poczerwieniała. Jedno i drugie. Po prostu wszyscy myśleliśmy, że dziadek zostawi wszystko tacie albo Rickowi. Głos Waltera zmienił się w stalowy. Cóż, myśleli źle. Żaden z nich nigdy na to nie zasłużył. Hayley znów na mnie spojrzała. Wiem, że nie jesteś mi nic winien. Ale jeśli kiedykolwiek nadarzy się okazja, powstrzymała się. Chciałam tylko powiedzieć, że się myliłam. Nie odpowiedziałem. Jeszcze nie. Ponieważ najpierw musiałem coś zobaczyć. Następnego ranka stałem w wielkim salonie posiadłości Sandersów. Teraz mojej posiadłości. Moich rodziców nie było. Wyszli w nocy. Zbyt zawstydzeni, by stawić czoła reszcie rodziny. Cisza na korytarzach była satysfakcjonująca. Otworzyłam sejf za portretem mojego pradziadka, używając kodu, który Walter wyszeptał mi zeszłej nocy. W środku znajdowały się akta, klucze i odręcznie napisany list do mojej wnuczki Emilii. Był od Michaela Rivesa. Usiadłam, żeby przeczytać. Być może nigdy cię nie późnam, Emily. Ale chcę, żebyś wiedziała, że jeśli jest coś, czego żałuję w życiu, to tego, że ani razu nie miałem okazji cię przytulić. Twoja matka się bała.
Dokonała wyborów, za które jej nie winię. Ale Walter to dobry człowiek. Będzie nad tobą czuwał. A jeśli życie stanie się zbyt głośne, pamiętaj o tym. Krew czyni cię krewnym. Ale lojalność czyni z was rodzinę. A ty, moja dziewczyno, jesteś kimś więcej niż tylko Sandersem. Jesteś Reeves. Nigdy nie pozwól, by ktokolwiek sprawił, że poczujesz się mała w świecie, w którym się urodziłaś. Gwiazdka. Zanim skończyłam czytać, cicho płakałam. Moje pięści zacisnęły się na kolanach. Tego dnia podjęłam decyzję. Nie zamierzałem po prostu odziedziczyć spuścizny Sandersa. Zamierzałam odbudować ją w swoim imieniu. Kobieta, z której śmiali się zeszłej nocy, będzie tą, którą jutro będą błagać o litość. I zrobię to nie przez zemstę, ale przez niezaprzeczalny sukces. 3 dni później weszłam do śródmiejskiego biurowca z nazwiskiem Sanders wyrytym na marmurowej ścianie. Ale teraz oznaczało to coś innego. Recepcjonistka prawie zakrztusiła się kawą, gdy mnie zobaczyła. Paną Emily, zająknęła się. Czy jest pani umówiona? Uśmiechnęłam się spokojnie. Nie. Mam umowę. W ciągu 10 minut sala zarządu była pełna. Wszyscy kierownicy najwyższego szczebla. Mężczyźni, którzy pracowali za czasów mojego dziadka. A potem stali się arogancy pod kontrolą mojego ojca, siedzieli wokół wypolerowanego dębowego stołu. Krzesło mojego ojca było wyraźnie puste. Podeszłam do przodu z Walterem u boku. Stał, opierając się na łasce, milcząc. Ale jego obecność była wsparciem, którego potrzebowałam. Wyjaśnijmy sobie coś, powiedziałam równym, ale ostrym głosem. Od 72 godzin stałem się jedynym prawnym właścicielem Sanders International Holdings. Każda umowa, każdy udział, każda nieruchomość podlega teraz mnie. Szmer. Jeden z dyrektorów, zadowolony z siebie Troy Mallard, prawdopodobnie po 40, zaśmiał się pod nosem. Więc odpowiedzieliśmy absolwentowi college'u bez doświadczenia korporacyjnego. Nie wzdrygnąłem się. Otworzyłem teczkę i wyciągnąłem mój dyplom, przypieczętowany wyróżnieniem. Masz na myśli tego absolwenta college'u? Zamknęłam teczkę i spojrzałam na niego. Przekonasz się, że spędziłem lata studiując biznes, etykę i innowacje. Podczas gdy niektórzy z was spędzili ten sam czas na wyłudzaniu premii, oszukiwaniu ksiąg i korzystaniu z reputacji mojego dziadka. Troy zesztywniał. Rzuciłem na stół kolejny folder. Pełną dokumentacji z audytu, którą po cichu wyciągnęłam z pomocą Waltera. Potraktuj to jako pierwsze powiadomienie, powiedziałam chłodno. Nie jestem tu po to, by bawić się w prezesa. Jestem dyrektorem generalnym. Odwróciłem się, by wyjść. A tak przy okazji, wasze firmowe karty kredytowe zostały zamrożone, dopóki nie zdecyduję, kogo warto zatrzymać. Za mną rozległy się westchnienia. Później tego wieczoru siedziałem sam na dachu posiadłości.
Światła miasta lśniły i po raz pierwszy w życiu poczułam coś nieznanego. Spokój. Walter znów do mnie dołączył. Dwa kubki kakao w dłoni. Robisz furorę, powiedział. Nie docenili mnie, odpowiedziałam. I szczerze mówiąc, to ich błąd. Nie mój. Zaśmiał się. Brzmiałeś jak twój ojciec, kiedy zaczynał. Z wyjątkiem tego, że masz coś, czego on nigdy nie miał. Co takiego? Uczciwość. Spojrzałem w noc. Nie zamierzam prowadzić tego imperium z przekory. Zamierzam prowadzić je dobrze. Walter uniósł filiżankę. Więc za przyszłość. Stuknęliśmy się kubkami. Ale przeszłość jeszcze ze mną nie skończyła. Następnego ranka otrzymałem pukanie do frontowej bramy. Strażnicy zadzwonili i powiedzieli, że jakiś mężczyzna chce się ze mną widzieć. Wyglądał na zmartwionego. To był Gregory. Spotkałem go na podjeździe. Ramiona skrzyżowane. Serce w piersi. W niczym nie przypominał mężczyzny, który 3 noce temu dumnie stał przed rodziną. Jego garnitur był pomięty. Twarz blada. Ręce lekko mu się trzęsły. Ja nie wiedziałem, zaczął, unikając mojego wzroku. Przysięgam, nie wiedziałem, co zrobiła twoja matka. Myślałem, że jesteś dowodem jej zdrady. Tym właśnie dla ciebie byłem. Żywym przypomnieniem czegoś, czego nienawidziłaś. Głos mu się załamał. Byłem zły. Zraniony. Wyładowałem to na tobie. I myliłem się. Sięgnął do płaszcza i wyciągnął małe pudełko. W środku był naszyjnik. Prosty srebrny łańcuszek z szafirowym wisiorkiem. Twój prawdziwy ojciec, Michael, dał mi go przed wyjazdem na misję. Poprosił, bym pewnego dnia podarowała go jego córce. Trzymałam go w zamknięciu z poczucia winy. Wpatrywałam się w wisiorek przez dłuższą chwilę. Potem spojrzałam z powrotem na niego. Czy to twoje przeprosiny? To wszystko, co mam. Nie wzięłam go. Zamiast tego powiedziałam cicho, nie nienawidzę cię. Ale nie będziesz już obecny w moim życiu. Nie jako ojciec. Nie jako cokolwiek. Jego ramiona opadły, jakby ktoś właśnie uderzył go prawdą po raz pierwszy od lat. Rozumiem, wyszeptał. Potem odwrócił się i wyszedł. Sama podniosłam naszyjnik, wytarłam kurz z aksamitu i nosiłam go z dumą przez resztę dnia. Nie dlatego, że był od Gregory'ego, ale dlatego, że był od Michaela Rivesa. Mojego prawdziwego ojca, człowieka, którego dziedzictwo miałam uhonorować, stając się wszystkim, w co ta rodzina nigdy nie wierzyła, że mogę być. Pod koniec drugiego tygodnia cała firma się zmieniła. Starzy członkowie zarządu albo zrezygnowali, albo zostali po cichu zwolnieni. Toksyczna kultura została usunięta. Sprowadziłem świeże talenty, ludzi, którzy byli ignorowani, niedoceniani, pomijani.
Stażystów, którzy mieli genialne pomysły, ale nigdy nie zostali wysłuchani. Kobiety, które były pomijane przy awansach. Weteranów z uczciwością, ale bez koneksji. Dałem im miejsca przy stole. I nie tylko prowadziłem firmę. Przekształciłem ją. Nazwa Sanders nie kojarzyła się już ze skandalem, nepotyzmem czy chciwością. Stała się symbolem odnowy, reinwencji. Dziennikarze zaczęli nazywać mnie dziedziczką Phoenix. Ale nie wszyscy klaskali. Vanessa, moja matka, pojawiła się pewnego wieczoru w wiadomości pozostawionej w posiadłości. Nie miała nawet odwagi stanąć ze mną twarzą w twarz. Emily. Mam nadzieję, że znajdziesz w sobie serce, by mi wybaczyć. Byłam młoda. Bałam się. I nie chciałam zniszczyć świata twojego ojca. Myślałem, że ukrywanie prawdy będzie lepsze dla nas wszystkich. Myliłem się. Ale proszę, nie zamykaj mnie na zawsze. Być może zawiodłam jako matka. Ale zależy mi. Przeczytałam go w ciszy, a potem spaliłam w kominku. Nie z nienawiści. Ze spokoju. Nie zasługiwała na drugą szansę. Jeszcze nie teraz. Ale nie byłam mściwą córką. Po prostu skończyłam z byciem ich ofiarą. 3 miesiące po tym, jak objęłam stanowisko, Sanders International zaprezentował nowy oddział filantropijny imienia Michaela Reeve'a, skupiający się na stypendiach dla dzieci z rodzin wojskowych. Podczas ceremonii otwarcia stałam na scenie w głębokiej granatowej sukience z szafirowym naszyjnikiem łapiącym światło. Walter siedział w pierwszym rzędzie, promieniejąc dumą. Stoję tu dzisiaj, zaczęłam, głosem spokojnym. Nie tylko jako CEO czy wnuczka Waltera Sandersa. Stoję tu jako córka bohatera. Człowieka, który nigdy nie widział, jak dorastam, ale i tak pozostawił mi dziedzictwo. Rozległy się brawa. Zatrzymałam się, oczy zaszły mi mgłą. Ta fundacja to nie tylko hołd. To przysięga. Nigdy nie pozwolić dziecku dorastać w poczuciu, że do niego nie należy. Nigdy nie pozwolić, by głos pozostał niesłyszany z powodu więzów krwi, klasy lub wstydu. Tej nocy pierwsza strona Tribune brzmiała, od odrzuconej do dominującej. Emily Reeve Sanders pisze swoją historię na nowo. A jednak przeszłość wciąż miała jedną niespodziankę. Pewnego ranka przechadzałam się po piętrze firmy, odprawiając nowy zespół finansowy, gdy usłyszałam swoje imię pilnie wywoływane z holu. Pani Sanders, powiedział ochroniarz. Mamy tu mężczyznę. Mówi, że panią zna. Przyniósł dokumenty. Żołądek mi się skręcił. Zeszłam na dół. Stał tam mężczyzna po 50, szczupły, opanowany. Ubrany w znoszoną wojskową kurtkę. Jego oczy wyglądały na nawiedzone, ale znajome. Nie jestem tu, by sprawiać kłopoty, powiedział szybko. Po prostu Myślę, że mogę być twoim wujkiem. Wpatrywałem się w niego. Nie mam wujka. Przełknął. Nazywam się Daniel Reeves. Michael był moim starszym bratem. Straciliśmy kontakt, kiedy został wysłany. Dowiedziałem się o tobie dopiero po tym, jak jego rzeczy wróciły do rodziny, a twoje imię było w jednym z jego listów. Gardło mi się ścisnęło. Dlaczego teraz? Nie chciałem się pokazywać, prosząc o cokolwiek. Chciałem tylko poznać siostrzenicę, w obronie której zginął mój brat. Podał mi pudełko. W środku były stare zdjęcia, wojskowe szpilki, list zaadresowany do Daniela, na wypadek, gdybym nie zdążyła. Trzymałam pudełko drżącymi rękami. Po raz pierwszy w życiu zobaczyłam pismo Michaela Rivesa. Zobaczyłam człowieka, od którego pochodzę. I coś we mnie pękło. W najlepszy sposób. Chciałabym cię poznać, powiedziałam cicho. Ale nie tutaj. Wróć do domu. Zjedz kolację ze mną i dziadkiem. Oczy Daniela zalśniły. Po prostu skinął głową. Tej nocy po raz pierwszy w życiu miałem rodzinę. Nie tych, którzy śmiali się, gdy zostałem wyrzucony. Nie tych, którzy uśmiechali się, gdy nazywali mnie pomyłką. Ale tych, którzy okazywali prawdę, lojalność i miłość. A to było warte więcej niż jakiekolwiek imperium. 6 miesięcy później posiadłość Sandersów w niczym nie przypominała miejsca, z którego kiedyś mnie wyrzucono. Zimne portrety dawnych patriarchów zostały zastąpione sztuką stworzoną przez młode, ubogie talenty, podarowane i zamówione w ramach naszego nowego programu społecznego. Sale rozbrzmiewały energią, a nie pretensjami. Sala balowa, w której kiedyś zostałem publicznie odrzucony, była teraz wykorzystywana do gal charytatywnych i kolacji fundraisingowych, a nie polityki rodzinnej. A dziś wieczorem odbyło się coś jeszcze bardziej znaczącego. Gala stypendialna pamięci Michaela Rivesa. Pokoje lśniły światłami i nadzieją. Ocaleni, weterani, wdowy i studenci wypełnili przestrzeń. Walter stał obok mnie, ubrany w formalny błękit, z klatką piersiową pokrytą medalami. Daniel, mój wujek, uścisnął dłoń darczyńcom. Jasne oczy, mocny głos. To nie była zwykła gala. To było uzdrowienie. Noc osiągnęła punkt kulminacyjny, kiedy wszedłem na scenę, zdenerwowany, emocjonalny, ale silniejszy niż kiedykolwiek. W tym pokoju zostałam odrzucona. Zaczęłam studiować głos. Ale dziś go odzyskałam. Tłum ucichł. Powiedziano mi, że nie jestem krwią. Że nie należę. Ale prawda jest taka, że rodzina nie jest definiowana przez DNA. Definiuje ją miłość, lojalność, ludzie, którzy decydują się stanąć obok ciebie, gdy ma to znaczenie. Zrobiłem pauzę. Wiem, jak to jest czuć się niechcianym, odrzuconym przez ludzi, którzy mieli cię chronić. Ale wiem też, Jak to jest podnieść się mimo wszystko, zamienić odrzucenie w przekierowanie i uczynić swój ból swoją siłą. Wyjrzałem na zewnątrz i zobaczyłem płaczące twarze, niektóre przytakujące, niektóre trzymające się za ręce. To stypendium istnieje dzięki człowiekowi, który nigdy nie mógł przytulić swojej córki, ale który żyje dzięki wszystkiemu, co ona buduje. Przerwa była jak grzmot. Zeszłam na dół, a Walter przytulił mnie, szepcząc, twój ojciec byłby taki dumny. Dziękuję, powiedziałam drżącym głosem, że nigdy się ode mnie nie odwrócił. Potem dodał, uśmiechając się zamglonymi oczami, i za straszenie każdego członka zarządu, jakiego kiedykolwiek mieliśmy. Oboje się roześmialiśmy. Później tej nocy, gdy goście powoli wychodzili, a światła przygasały, stałam na balkonie sama, trzymając ten sam szafirowy naszyjnik, teraz ciepły dla mojej skóry. Za sobą usłyszałam kroki. Odwróciłam się i zamarłam. Gregory wyglądał na starszego, mniejszego mężczyznę całkowicie rozebranego. Nie przyszedłem tu błagać, powiedział cicho. Chciałem cię tylko zobaczyć ostatni raz. Nic nie powiedziałam. Po prostu czekałem. Jestem chory, przyznał, śmiertelnie. A kiedy otrzymałem diagnozę, myślałem tylko o tobie. Zapadła cisza. Nie zasługuję na przebaczenie. Wiem o tym, ale chciałem, żebyś usłyszała to ode mnie. Przepraszam, nie za to, kim się stałeś, bo to niesamowite, ale za to, kim ja nie miałem odwagi być. Po raz pierwszy nie wyglądał jak człowiek, który mnie zranił. Wyglądał jak człowiek, który w końcu musi zmierzyć się z ciężarem swoich wyborów. Nie nienawidzę cię, powiedziałam cicho, ale twój czas w mojej historii dobiegł końca. Przytaknął, w porządku. Odwrócił się i odszedł. Nigdy więcej go nie widziałem. Rok później Fundacja Sanders Reeves ufundowała ponad 200 stypendiów, otworzyła 3 schroniska i uruchomiła programy mentorskie dla dziewcząt dorastających w rozbitych rodzinach. Pewnego dnia mała dziewczynka w wieku 8, może 9 lat, podeszła do mnie podczas wydarzenia fundacji i szarpnęła mnie za rękaw. Czy to ty jesteś tą panią, której tata powiedział, że nie pasuje? Uklękłam, zaskoczona. Należę. Uśmiechnęła się z brakiem zęba. Moja mama mówi, że jesteś teraz superbohaterką. Odwzajemniłam uśmiech, serce mi puchło. Cóż, nie mam peleryny, ale mam coś lepszego. Co? Drugą szansę. Przytuliła mnie mocno. Przytuliłem ją dłużej niż potrzebowałem, bo właśnie o to chodziło. Nie zemściłem się. Nie wyrównałem rachunków. Stałem się lepszy. Zamieniłem odrzucenie w rewolucję. I nigdy bym się nie cofnął. Ani na sekundę, nawet żeby spojrzeć.